Witam serdecznie wszystkie <clears throat> wodniki i zapraszam Was na czytanie miesięczne na czerwiec dwa tysiące dwudziestego. Pamiętajcie proszę, jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Jeżeli ktoś potrzebuje czytanie prywatne, to w opisie pod filmem znajdziecie mojego maila, tam możecie się ze mną na niego kontaktować. Pamiętajcie proszę o łapkach, o subskrypcjach, o komentarzach. I tymczasem przechodzę do czytania. Karty proszę pokażcie, co dla wodnika na czerwiec. Karty proszę pokażcie, na co wodnik powinien zwrócić uwagę. Karty proszę pokażcie, co wodnik powinien wiedzieć na czerwiec dwa tysiące dwudziesty. Wodnik, czerwiec dwa tysiące dwudziesty. Ogólna sytuacja. Głupiec. Co pomaga bądź przeszkadza? Dziewiątka denarów. Podstawa tej sytuacji, siódemka kielichów. Co odchodzi, co zostawić? Dwójka buław. Co macie w głowach, czego byście chcieli? Arcykapłanka. Co przychodzi? Dziesiątka denarów. Wy w tej sytuacji paź buław. Wasze otoczenie, as denarów. Szansa, zagrożenie, siódemka buław i potencjalny wynik, rycerz mieczy. Pod spodem macie królową denarów, być może kobieta spod znaku ziemskiego jest tam gdzieś dla Was ważna w Waszym otoczeniu lub macie po prostu dobry, dobry czas na zajmowanie się finansami, na takie gruntowanie pewnych, pewnych rzeczy. No dobrze, w takim razie powiem Wam, że w tym miesiącu znaki powietrzne wiodą prym, jeżeli chodzi o czytania. Wszystkie mają pozytywne i tym razem nie jest inaczej. Czy to chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, czy to chodzi o sprawy miłosne. Macie karty naprawdę bardzo, bardzo fajne. Hmm. No cóż, wodniki, chyba zaczynacie coś nowego i wchodzicie w to z pełnym entuzjazmem. Być może przez jakiś czas zastanawialiście się, czy w to wejść, natomiast odważyliście się, podejmujecie to, tę rękawicę i ruszacie do przodu gdzieś w jakąś nową energię. Być może macie gdzieś tam młodszą osobę wokół siebie, może znak ognisty, bo tutaj mamy tego pazia buław, to może być znak ognisty, może być osoba młodsza. Może chodzić też oczywiście o dzieci, może ktoś z Was się zdecydował na dziecko, na powiększanie rodziny. Jeżeli tak, ten, ten miesiąc jest dobrym momentem na to. Tutaj mamy w Waszym otoczeniu asa denarów. Jakaś nowość się pojawia. I teraz może to być oczywiście nowa osoba, ale może to być Um, jakaś um, okazja, czy to w pracy, czy to w finansach, w jakiejkolwiek tam sferze Waszego życia, gdzie potrzebujecie, pojawia się coś nowego do tej Waszej dziewiątki denarów i tworzy dziesiątkę. Oczywiście może to być osoba gdzieś tam potencjalny, stały, stały partner. Ktoś, kto będzie chciał z Wami tworzyć tą stabilność. I być może odsialiście w końcu ziarna od plew, podjęliście decyzję i wchodzicie w jakąś tam nową tą energię. Nie do końca jeszcze znaną, macie tutaj tą arcykapłankę, nie do końca wiecie. Słuchacie bardziej swojej intuicji, a wsłuchujecie się gdzieś tam w swoje, swoje wnętrze, gdzieś tam w swoją tą wewnętrzną mądrość, nie taką wyuczoną. I to jest bardzo dobre. Natomiast nie byłabym sobą, gdybym nie dała każdemu znakowi po uszach, bo mam tutaj jedno zagrożenie. Oczywiście zależy ono, jak zawsze to czytanie jest ogólne, to po pierwsze, po drugie, po to o tym rozmawiamy, że to wszystko można zmienić i tutaj dlatego Wam to powiem. A zagrożenie jest następujące. Nic oczywiście złego, nic tam się nie stresujcie, natomiast chodzi o to, że macie tutaj tą siódemkę buław jako szansę bądź jako zagrożenie. I teraz mam takie wrażenie, że tu ta siódemka buław chodzi o blokadę. Może być blokada gdzieś tam jakaś wasza wewnętrzna, związana z tym, bo tutaj co pomaga bądź przeszkadza, macie dziewiątkę denarów. I to może być właśnie ta blokada. Bo czym jest dziewiątka denarów? Dziewiątka denarów to jest karta zadowolenia z siebie, to jest karta dużej niezależności, bardzo dużej. I teraz, żeby jakby może nie chcecie stracić tej niezależności, tego się obawiacie, że stracicie tą niezależność. Na przykład jak się z kimś zwiążecie, to stracicie niezależność, albo jak zrobicie dziecko, to stracicie niezależność, cokolwiek, albo jak pójdziecie do nowej pracy, to stracicie niezależność, czy nie wiem, wejdziecie z kimś w spółkę i tak dalej. Powiem Wam tak, na wyniku macie rycerza mieczy, czyli kogoś, kto z odwagą idzie w, w takie decyzje przemyślane, natomiast szybko i do przodu. Nie dajcie sobie samym się przyblokować tym właśnie waszym myśleniem, że ja jestem taki wodnik niezależny, taki inny, nie wiadomo co, wiecie. Wiecie, o co mi chodzi. Nie bójcie się zaczynać od początku, nie bójcie się wchodzić w nowe rzeczy, tylko dlatego, że myślicie, że wy coś stracicie, stracicie tak jakby no, na tym, na tej niezależności, bo tu na niczym więcej nie widzę straty.
Jakby nie pokazuje mi się żadna tutaj ujma, poza tym, że właśnie macie tą dziewiątkę denarów i to być może ryzykowne, powiedzmy, przedsięwzięcie, które da Wam stabilność, da Wam bezpieczeństwo. Może jeżeli nie jesteście przyzwyczajeni do tego typu dynamiki, to może się Wam to wydawać troszeczkę przytłaczające i będziecie jakby oporowo troszeczkę do tego podchodzili. Natomiast nie dajcie swoim myślom gonić za bardzo, bo przy rycerzu mieczy czasem myśli właśnie wyprzedzają a wszystko i podejmujemy wtedy działania takie. No rycerz mieczy jest kłótliwą energią, także nie, nie kłóćcie się i nie walczcie. No chyba że ktoś Wam mocno Was ciśnie, tak? No to wtedy oczywiście nie, nie dawajcie po sobie jeździć, tak? Odpowiadajcie, ale jeżeli to nie jest do, tak do końca konieczne na sto procent, to tego nie róbcie. To jeżeli to nie jest konieczne, to nie jest konieczne i nie, i nie powinniście tego robić. Natomiast jeżeli komuś będzie potrzebne ustawienie go do pionu, to go oczywiście ustawiajcie. Natomiast tutaj nie widzę jakiejś jakby energii złej. Dlaczego jeszcze może być ta blokada? Dlatego, że tutaj w podstawie tej sytuacji macie siódemkę kielichów, czyli macie duży wybór. Duży wybór partnerów, duży wybór pracy, duży wybór tego, tamtego. Z czymkolwiek się mierzycie, z czymkolwiek tutaj przyszliście i z czymkolwiek ta sytuacja rezonuje. Mieliście do wyboru wiele rzeczy. I było ich naprawdę dużo. Jedne były lepsze, drugie były gorsze, to nie ma znaczenia. Natomiast tu w przeszłości została podjęta decyzja, czyli któraś z tych buław została podjęta, macie ją w dłoni, już gdzieś jesteście, macie jakieś tam działanie, wchodzicie w coś. I teraz dla części z Was może przyzwyczailiście się do tego, że Wy macie ten wybór. A jak już podjęliście decyzję, no to podjęliście decyzję i teraz by wypadało gdzieś tam dążyć dalej do tego. Przy paziu buław czasem energia jest taka, takiego słomianego zapału, czyli coś rozpoczynam, ale za chwilę to kończę, bo gdzieś mi się nudzi i już znalazłem coś nowego, następnego. I teraz to jest Wasza energia, bo tutaj, czy to osoba, czy to, czy to szef, czy to partner, czy ktokolwiek, tutaj oni Wam dają denara, oni mają do skompletowania tej dziesiątki, Wam brakuje już tylko tego jednego denara, który jest tutaj, który w Waszym otoczeniu jest. I teraz, um, czy go podejmiecie, czy go nie podejmiecie, decyzja jest Wasza, natomiast on jest. I możecie z tego budować dziesiątkę. Oczywiście, możecie z tego budować stały związek, możecie z tego budować fajne pieniądze, gdzieś tam oszczędzanie na coś, czy, na bud- czy budowa domu, na przykład jeżeli ktoś chce budować dom, czy budowanie rodziny, powiększanie rodziny. A natomiast Przy paziu buław zagrożenie jest również właśnie tego typu, że jak ja mam już takie w sobie jakieś przyzwyczajenie, że ja jestem takim młody duchem, ja jeszcze mam na wszystko czas, ja jeszcze tyle rzeczy chcę zrobić, jeszcze z tym bym chciała spróbować i z tamtym, jeszcze takiej pracy bym chciała i ta, i śmakiej, to to może być blokadą w tym momencie również. I mogą być podejmowane szybkie, pochopne decyzje wtedy. Dlatego bardzo mocno się zastanówcie. Arcykapłanka mówi o tym, żeby wejrzeć w głąb siebie. Posiedzieć chwilę w tej swojej głowie. Nie wychodzić całe życie na zewnątrz i, i tam a, szarżować, tylko zastanówcie się poważnie, tak jakby nad tym, czy jesteście gotowi odpuścić te opcje na rzecz dziesiątki denarów. Bo jeżeli jesteście, to świetnie i macie ku temu wspaniałe, wspaniałą okazję w tym miesiącu. Może już jest gdzieś koło Was, może dopiero się pojawi, może ktoś w pracy, bo też tutaj mamy tą królową denarów. Natomiast jeżeli nie jesteście gotowi, to nie, nie róbcie sobie tego i nie róbcie tego też tej drugiej osobie i czy to, czy to jest relacja jakaś partnerska, czy, czy nie wiem, szef, szefowa, jakiś wspólnik, wspólniczka, nie róbcie im nadziei, jeżeli jesteście niezdecydowani. Bo tak jakby wchodzicie w coś, rzucacie się na coś, bo głupiec to jest taka energia, idę, walę do przodu i, i nie, nieważne co się stanie. I, i dobrze, bo to, bo to jest ta odwaga, tak? Tylko żeby za tą odwagą szła też chęć um, realizacji tego, nie tylko spróbowania zanurzenia palca, a potem wycofywania się. Bo taki jest paź buław. Paź buław, on e, czasem tu, tu podskoczę, tu zobaczę, tego spróbuję, tamtego spróbuję, to z tym, to z tamtym. Dlatego, jeżeli macie taką energię i jeszcze nie czujecie się gotowi, żeby z niej zrezygnować, to, to oczywiście z niej nie rezygnujcie. Tylko dajcie jasno do zrozumienia, jak wygląda sytuacja, bo Rycerz Mieczy mówi o tym, że trzeba szczerze rozmawiać i szczerze mówić, co się myśli, nawet jeżeli nie wszystkim się to będzie podobało. A natomiast jeżeli jesteście na to gotowi, to z pazia buław wypadałoby przeobrazić się w króla buław, co najmniej królową, tak? Zależy, jakiej tam jesteście płci. Jeżeli chcecie budować dziesiątkę denarów, obawiacie się, że utracicie swoją niezależność, to słuchajcie, mo- można zawsze ustalić granice. Siódemka buław mówi o tym, że ustalamy granice. Czyli dobrze, budujemy rodzinę, mamy dziecko, powiedzmy, tak, czy wchodzimy w stałą relację, ale e, ja nie zrezygnuję z tego, z tego i z tamtego.
I druga osoba też może mieć jakieś tam swoje priorytety, z których nie zrezygnuje. Musicie nauczyć się też kompromisu, ale też bronienia swojej niezależności, nieważne w jakiej jesteście sytuacji. Bo tak jakby to czytanie troszeczkę mi mówi, że dla niektórych z Was jakby związek stały, czy to małżeństwo, czy związek po prostu jakiś stały bez, <clears throat> bez sakramentu, czy bez urzędu, jawi się jako troszeczkę ograniczenie, a tak nie musi być. Tak nie musi być. Jeżeli macie odpowiedniego partnera, który akceptuje to, że Wy jesteście odrębnymi jednostkami i każdy z Was gdzieś ma tam swoje jakieś potrzeby i ambicje, to nie będziecie się absolutnie czuli ograniczeni w czymkolwiek, bo żeby mieć dziesiątkę denarów, to nie trzeba rezygnować z dziewiątki denarów, a w zasadzie nawet nie można i nie powinno się z niej rezygnować. Bo dziewiątka denarów to jesteśmy, to jesteście Wy, tak? To jest Wasza osoba, to co Wy wnosicie do relacji. A ta druga osoba to jest tylko dodatek, z którą tworzycie tą dziesiątkę. Tak samo Wy jesteście dodatkiem do dziewiątki tej osoby. I nie chodzi o to, że Wy jesteście dziewiątką, to oni y, dają asa i hej, i cześć. I oni teraz, nie wiem, będą jak pijawki do was, do was przyssane. Nie, nie o to chodzi. Bo relacja tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o karty tarota, to, to nie jest dziewięć plus jeden daje dziesięć, tylko dziewięć plus dziewięć daje dziesięć. Czyli do, osoba silnie stojąca na swojej pozycji, w swojej głowie i na zewnątrz również, wiedząca, czego chce. I druga osoba, która jest odzwierciedleniem również tej energii. Królowa denarów z paziem, z rycerzem, to nie, to nie jest dobry układ. To nie będzie nigdy dobry układ. Jeżeli chodzi o energetykę i o poziom dojrzałości, bo jeżeli oczywiście chodzi o wiek, to, to nie ma to znaczenia. Natomiast jeżeli chodzi o poziom dojrzałości i poziom oczekiwań, to dla królowej przeznaczony jest król, a nie paź, ani nie rycerz. Z paziem, z rycerzem to się można pobawić chwilę, ale buduje się z królem. Król, na, nie wierzę w to, że król będzie w energii innej niż dziewiątka denarów czy, czy dziewiątka kielichów. Taka osoba, która Wam chce dać asa denarów, ona również jest w dziewiątce denarów, bo ona już coś ma Wam do zaoferowania. Jakby nie miała Wam nic do zaoferowania, to tu by nie było tej karty. I to by tak nie wyglądało. Dlatego, jeżeli obawa Wasza jest taka, że gdzieś tam utracicie cząstkę siebie, To nie, nie obawiałabym się tego. Tylko szczera rozmowa i ustalenie właśnie granic i oczekiwań tutaj będzie kluczowe dla Was. I nie trzeba będzie się obawiać romansów, nie trzeba będzie się obawiać tego, że ktoś tam chce tylko seksu, że ktoś ma inne opcje, że Wy jesteście czyjąś dziesiątą opcją, a ktoś jest Waszą jedenastą. O to nie trzeba będzie się martwić. Jeżeli się dogadacie od początku, a jest na to szansa. Oczywiście mówię Wam, że jest na to szansa, bo ta osoba już Wam chce tutaj coś, coś przekazać. I teraz oczywiście, ja teraz mówiłam tak jakby w kontekście relacji, ale to nie musi oznaczać tylko relacji, to będą wszystkie, wszystkie gdzieś tam sytuacje związane, czy to w rodzinie, czy to w pracy, czy to w, nie wiem, w biznesie, gdziekolwiek, cokolwiek by tutaj dotyczyło. Nie musicie już się ukrywać, nie musicie się zastanawiać. Wchodzicie w nową energię, w zupełnie nową dynamikę. I to się liczy. To już można zostawić za sobą. To bycie jakąś tam kochanką, czy zastanawianie się, czy on ma kochankę, czy pięć, którą ja jestem dla niego opcją, a czy iść w tą, tamtą, czy siamtą stronę, tu już jest wybrane. Jak już się wybrało, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. I rozwijać się, ewoluować z pazia do rycerza, a z rycerza do króla. Czy do królowej, która już tu w tle jest, czyli dążymy. Poprzez energię pazia buław, poprzez optymizm i ciekawość, przez odwagę i nieustępliwość rycerza mieczy, do królowej denarów, która jest mistrzynią, mistrzynią operowania stabilnością, operowania hmm, też pieniędzmi oczywiście, ale po prostu bezpieczeństwem. Czy do króla kielichów, który jest mistrzem swoich emocji, który wie, czego chce na poziomie emocjonalnym, kontroluje to i jest spełniony. I nieważne, jakiej tutaj jesteście płci, do tego dążcie. Może, może nie od razu w czerwcu, nie od razu tam Rzym zbudowano, nie musicie nie wiadomo e, czego osiągać w jednym miesiącu, bo to jest tylko jeden miesiąc. Ale zauważ, zauważajcie ten progres w sobie. Macie wszystkie żywioły. Przez każdy żywioł dochodzicie do perfekcji, do tej dziesiątki, do tego spełnienia. No dobrze, cudo, cudo moje drogie wodniki. Fajna osoba, fajna praca, fajne pieniądze na horyzoncie. Naprawdę. Będziecie mieli, będziecie mieli na czym budować i co. I pamiętajcie, że Wy jesteście integralną częścią tego.
Super. No dobra, to co anioły jeszcze mają do powiedzenia naszym wodnikom? I kończymy. To może być ten jedyny. No oczywiście. Boże, czy ja muszę coś dodawać? Nie będę tłumaczyła tej karty. Wybierz nowy kierunek. Widzicie? Jeżeli kogoś kusi... No, sfokusuj się. Czemu się nie fokusujesz? No, nie chce mi się sfokusować, ale dramat, co? Okej. Dobra. Jeżeli kogoś kusiło stare, niepewne, bo jesteśmy przyzwyczajeni, bo tam w sumie się nie trzeba było do końca wiązać. Macie jasno powiedziane. Wybierz nowy kierunek. Macie trzy karty nowości. Raz, dwa, trzy. Idziemy w nowe. W ogóle stare zostawić, nie patrzeć na to, ruszać do przodu. Nieważne, jakby Wam się wydawało, że Was te stare trzyma. Mm. To może być ten jedyny. Spotkałeś partnera, którego poszukujesz. Już Wam o tym mówiłam, tak? Już, już cały filmik o tym gadam. Nie będę się powtarzać. I pamiętajcie, to nie musi być stricte romantyczne. To może być partner biznesowy, to może być praca marzeń, w którym będziecie się spełniać, to może być idealny dom, idealny samochód, cokolwiek, cokolwiek perfekcyjnie dopasowanego dla Was. Cudo, piękne macie czytanie wodniki. Korzystajcie z tej energii. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam Was ciepło, ściskam, ściskam gorąco, życzę Wam cudownego czerwca i do usłyszenia.